Jestem Lucy i chciałabym opowiadać o piąte zadanie. Franek i czterej jego koledzy strzelali po trzy razy do tarczy, każdy do swojej. Franek zdobył najwięcej punktów. Do której tarczy strzelał Franek? Więc patrzymy, że tu musimy uważać, ile jest punktów. Nie możemy się pomylić. dziesięć dodać osiem i dodać sześć równa się dwadzieścia cztery. Więc tutaj, żeby nie zapomnieć, piszemy liczbę dwadzieścia cztery. Patrzymy. dziesięć dodać siedem dodać sześć będzie dwadzieścia trzy. Patrzymy. dziewięć dodać osiem i osiem to równa się dwadzieścia pięć. sześć dodać sześć i dodać siedem równa się dziewiętnaście. dziewięć dodać dziewięć i dodać osiem równa się dwadzieścia sześć. Więc zaznaczymy E dwadzieścia sześć, bo jest największy. Tutaj pisane, że zdobył najwięcej punktów. Jak lubisz ten filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.